Eldo na rejonie, Hunter na mikrofonie, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Ale se ryma szczeliłem. <laughs> Dzisiaj taki troszeczkę inny film, niepamiętnikowy, ponieważ dzisiaj będziemy sobie grali w World of Warships. World of Warships to darmowa gra multiplayer z ilością aż 100 milionów graczy, w której bierzesz udział w naparzankach na okręty. Jeżeli znudziła ci się papierowa wersja tej gry, a pole A1 czy D4 znowu było pudłem, to czas zagrać w coś, co wymaga skilla, a nie szczęścia. Gra posiada ponad 400 okrętów z okresu I oraz II wojny światowej. Bitwy morskie mają miejsce na kilkudziesięciu mapach w różnych trybach gry. Chcecie coś na start? Nie ma problema. Oto bonus dla wszystkich nowych graczy. Jeżeli wpiszecie kod BOOM, otrzymacie potężny pakiet na start. Mnóstwo hajsu, 2 okręty i 7 dni konta premium. Wartość tego bonusu to ponad 100 zł. Matko bosko, ile to pieniędzy. Wszystkie bonusy dokładnie opisane znajdziecie pod filmem. W pierwszej linijce opisu znajdziecie link do rejestracji. Pobierając grę właśnie z mojego linka wspieracie moją działalność, za co bardzo dziękuję. A teraz przed wami przygotowany przeze mnie funny moment z tej gry, gdzie miałem naprawdę potężny ubaw nagrywając ten materiał oraz jeszcze większy przy montażu. Seans czas zacząć. No to jadymy, słuchajcie, jesteśmy w grze, ja już jestem po pierwszej takiej bitwie okrętowej właśnie, żeby najpierw zaznajomić się z tą grą i powiem wam, że jest... No jest fajnie. Mam nadzieję, że wam również się spodoba ten materiał. Chciałbym, żeby to była kompilacja najlepszych momentów bądź najśmieszniejszych. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że będzie wam się to fajnie oglądało. Ja spróbuję sobie znowu zagrać Hashidate, bo tutaj już grałem raz i jak widzicie expa wbiłem, bo że ja tam z 5 chyba typów rozwaliłem, także ja jestem bardzo ciekawy, jak mi teraz pójdzie, jak tyle osób będzie patrzyło na to. Sterowanko akurat jest bardzo proste, ponieważ pod A mamy, pod A i pod D mamy właśnie nachylenie, w sensie w którą stronę chcemy płynąć. Natomiast pod W i pod S możemy sobie od razu ustalić prędkość naszego okrętu. Ja tutaj, słuchajcie, ja jestem mocny full, <laughs> także lecimy na fulla. Pod shiftem jest taki ala peryskop, takie coś do celowania, co będzie wam ułatwiało celowanie w oponentów. Pamiętam, że kiedyś miałem przyjemność grać sobie w World of Tanks i no tam doszedłem chyba do 5. tieru, jeżeli chodzi o czołgi. Także jeżeli chodzi o mniej więcej mechanikę gry, jestem już zaznajomiony. U, tam pa już strzela na czuja, zobacz, to ja też nie będę gorszy. Może coś trafię. <laughs> Ale by było jakbym trafił. Dobrze. Od gminy dostałem dotację na naboje, to można napierdalać. <laughs> Bardzo, bardzo bojowe podejście. Wcale nie zdradzam swojej pozycji. Ej, tutaj jestem, tutaj! <laughs> Ale widzę, że na tym pierwszym levelu, jak sobie właśnie wziąłem taką próbną bitwę, to wszyscy grają krążownikami. O, tutaj widzę, że są po drugiej stronie. No nie jestem w stanie niestety ich tam namierzyć. O, właśnie o tym mówiłem na shifcie takiego. O, czekaj, czekaj! Oponent! Oponent! I... Jep! Kurde, ale to leci. Pa, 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 pa. Może za daleko. O, było blisko, ale on płynie w moją stronę, także tutaj muszę trajektorię lotu obliczyć. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Pa, cyk, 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 pa, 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 pa.
No pa, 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 teraz trafiam, teraz trafiam, teraz trafiam. S! Poważne uszkodzenia! Troszeczkę niżej, troszeczkę niżej, tu trzeba, słuchajcie, fizyka, fizyka przede wszystkim. Jak spaliście na zajęciach, to lipa. Ale dzięki tej grze może nauczycie się trochę fizyki. Patrz, gościu, widziałeś? Widziałeś? Patrz, on już nie ma szans, on już wie. On już wie, pa, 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 pa. On już tu próbuje coś. Ale spróbować to co najwyżej możesz kupić loda ekipy w Lidlu na przykład, a nie żebyś tutaj coś wygrał ze mną. Cyk! Dobrze. No i ty już jesteś moim celem. Watashi no targeto! Skoro gram tutaj Hashidate, to biorę ten okręt na klatę. Cyk! Ja wiem, że gram japońskim okrętem, ale po francusku też coś znam. Masz marne szanse. Yeah! Dobrze! Yeah! O! That's how Hashidate works, man. Peace! Dobrze. Na blisko? No, kolega. Trafiłeś na kapitana Mistera Huntera Brightera. Najlepszego na morzu fightera. Nakręć, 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 nakręć. Dobrze. Yeah! Doleci? No panie! Ja jestem mistrzem w tę grę po prostu. Ja nie wiem, ja mam jakieś 1500% accuracy. Ja nie wiem, czy to w ogóle człowiek jest w stanie tak dobrze grać. O, czekaj, a może tutaj, jak już tak się... Kolega, o, strzelasz, dobra, dobra. Wiesz co? Szczelić to ty możesz co najwyżej szóstkę w totolotka i to też marne szanse na to. Dobrze, on mnie też tam trafia. No nie ma podjazdu w ogóle, co ty? Z tym kajakiem to na ryby wypierdalaj, a nie tutaj na wojnę ze mną, chłopie. Na fizykę nie chodziłeś, to się nie znasz. Benz! Dobrze. No to co? Kolega, możemy już ci powiedzieć naura? Albo bardziej sayonara! <laughs> Normalnie. A taki śmieszny chłopak jestem czasami, że aż... Co, już? Widzicie, co mogę wam powiedzieć? Zwycięstwo. Trafienia w cel 53, poważne uszkodzenia 2, zniszczenia 1, podpalenie 3. No i co ja poradzę? <laughs> Ja od razu idę na tier 10, ja się nie będę tutaj, wiecie, szczypał z jakimiś lamusami. To polecimy sobie, słuchajcie, okrętem premium. Uuuu. Ty patrz na te efekty, jak se możesz patrz. Ho, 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 gościu. Jeszcze oprócz właśnie samego naparzania, to możecie rozdawać jakieś umiejętności. Ty, jak ja szybko płynę. No takim to ja mogę, ty. A bo to teraz co z samolotami walczymy? Wybierz priorytetowy sektor przeciwlotniczy. A bo no faktycznie te samoloty są jeszcze. O ja! O ja! To będzie bardziej wymagające. Oj, dostałem. Oj, dostaję. O, ale trafiłem, poważne uszkodzenia! Tier 10, widzowie! Papa, co ja robię, ty? Cyk! Cyk!
O nie! Alarm pożarowy! Naprawiaj! Pożar ugaszony! To ci pierdolne te... O nie, dobra, już mnie nie muszę. Taki jesteś kozak? O, fuck! <laughs> O kurde! Uuu, na biegunie. Dobrze, dobrze. Jak komuś będzie zimno, to mu pierdolne z racy. Będzie ciepło miał od razu. <laughs> O, to teraz amerykańskim okrętem będę. Uhuhuhu. Ty, bo jakieś torpedy jeszcze. To ja mam takie... Uuu. To ja mogę komuś zrobić sniki piki? Rozpinamy w okręcie guziki? Dobra, dobra. No nie strzelaj tak szybko! Oni górę rozwalają, ty. To nie Minecraft, żeby teren wyrównywać, gościu. Ty, pa jakie domki fajne letniskowe na biegunie. That's the one I want to peace! Oj, może za... Ty, bo ja mogę... O, ale mu salwę... Pa, pa, pa! No, i to mi się podobie! Jo, ale będziesz miał... Ale masz wciry, gościu! Nie! Pa, Kamilek! Jeb, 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 zdzidy! Jeb, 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 jeb! <laughs> O kurde. To co, torpedę chcesz? Peace! O Jezu!
Dziura w kadłubie! Szybko!
Nie ma... Nie ma już gry dla mnie. Już mam tyle okrętów, że ja nie wiem, którym tutaj wygrać. Krasny Krym! O! To brzmi dobrze. Wjeżdżamy tam. O, a może tu wjeżdżamy? A może tu wjedziemy? Pa, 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 pa. No nie, dobra. Krasny Krym robi dym. Chcesz na czołówę? Chcesz na czołówę? You want some of this? You want some of this? Yeah! <laughs> Yeah! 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 Oj tak, ustaw się bokiem, ustaw się bokiem, proszę. Obstrzelamy ten boczek, dawaj. O, tutaj wódkę ci pierdolnę, żebyś nie spierdalał. No. <laughs> Elo. Uuu. Pojedynczo, bo potem któryś dwa razy w pierdol dostanie i co będzie? Jeb, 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 jeb! Dobrze, poważne uszkodzenia, to teraz znowu wódkę. To jest łódka, to jest, słuchajcie, to jest słaby cel. Słaby punkt chciałem powiedzieć. Patrz, widzisz? Penetracja na łódce jest. Strzelasz w łódkę, zamykasz mu budkę. Pis, pis, pis! No i patrz, człowieku, ja strzelam w łódki! Co ja tu robię? Ja sam dwójkę już zniszczyłem. Oj, kolega, you are so much obstrzelanet. Nara? Gdzie spierdalasz? Dawaj tą motorówkę. Pa, on ucieka. Czekajcie, trzeba celować takie właśnie, co tutaj... O, na przykład tutaj ma działka, zobacz. No i cyk w działeczko. Nara! Oj, za dużych szans to ty, ziomek, nie masz. Jak ty w ogóle nie wiadomo, w co celujesz. Patrz. Cyk, cyk, cyk! O, ty tu w wodę, co ty? Ty kurwa zanętę na ryby rzucasz, czy co? Dobrze, już manewruję tutaj i...
Pięknie, patrz, jakiś mu tu wiatrak rozpierdoliłem. No pewnie, że tak, gościu. Zwycięstwo to jest moje drugie imię. Gościu, no zoba, zoba, zoba. O cholera.
Zniszczyliśmy wrogi krążownik.
<laughs> Nie zauważyłem go. No ale jak ja 5 zniszczeń, słuchajcie, no zobaczcie, do 5 zniszczeń mam, no. Mam statek, który się nazywa Bougainville, to ja im teraz zrobię Le Trou Joli Papon. Tak teraz odkryłem, że na minimapce, zobaczcie, w prawym dolnym rogu, jak się tak bujacie, to wam pokazuje, gdzie będzie strzelane. O, na przykład teraz tu bierę i pokazuje mi tak o, ja sobie robię tak o i tak o. Też jest ułatwienie. Nara! Ty jesteś drugi do kolejki? Nara! Dawaj trzeciego! Chodź, chodź, kolego sympatyczny, chodź, chodź. A, już wygrane. Oj, dobrze, dobrze, dostał w działo! Dostał w działo! Teraz tylko w kajak napierdalać. Oj, nie podpływaj, bo cię mogę... Ricochet to może. O kurwa. Sorry! Mówiłem, nie podpływaj. No, dobrze, dobrze, poważne uszkodzenia. Jeszcze, kurwa, hita. Nie, dobrze. Wróg rozpoczął zajmowanie bazy? O, to niedobry wróg. Czekaj, ja najpierw tutaj jednego wroga. Co, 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 co. Co, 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 co. Co, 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 co. Co ty pajacerkę tu będziesz jakąś stawiał, ty? Dobra, przejmujemy bazę, bo tu można też nie tylko rzecza rozwalać, chociaż rozwalanie jest to wiadomo fajniejsze, ale można też poprzez właśnie przejmowanie bazy. Ten Bougainville to jest normalnie jakiś OP totalny okręt. Ja w ogóle nie pomyślałem, że ja mogę tak dobrze jednym okrętem tutaj bitwa za bitwą, tak o, pycyk, pycyk i tyle, nie? Jeżeli papą po prostu. Powiem wam, że normalnie, no, giera jest... Nigdy nie grałem właśnie w World of Warships, grałem tylko w World of Tanks, co? Ale przyznam szczerze, że naprawdę, naprawdę jest... Uuu, sympatyczna. Tak jak sympatycznie gościu się pokazał, który zaraz pierdol taki dostanie. Pa, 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 pa. No przecież ja... Jezu, ja na dwójce leciałem na fizyce, ten miałem dwóje z fizyki. I w gimnazjum, i w tym. Jakby teraz to mój pan od fizyki zobaczył, jak ja tu obliczam. Z przysposobienia obronnego bym już szóstkę miał, nie? Gdzieś tam nade mną lata, ty co, ty fajerwerki puszczasz, chłopie? Czy ty mnie w ogóle trafiasz? Czy ty umiesz w tę grę? A nie umiesz, bo nie jesteś widzem Huntera, który pewnie pobrał tę grę i teraz niszczy wszystkich, tak jak Hunter, no. <laughs> Haha, opa! Dupsko mi wystawił, dobrze, dobrze. <laughs> Nara! Gościu, proszę cię. Jeszcze tamtego se pierdolnę tak on, o, no widzisz? Siłą myśli go już ubiłem. No on już wiedział, że strzały lecą, to już się poddał sam. Może tutaj tak oszczelę. Cyk, cyk, pa, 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 pa. Jak to trafi? Z 8 kilometrów jak trafię?
<laughs> W działo jeszcze! Ja mu Nie mam pytań, po prostu nie mam pytań. A może byś punkt dostał, co, gościu? <laughs>
Wrogi krążownik zniszczony.
Ja mam chyba jakieś plus 5 do pierdolnięcia po prostu za moje umiejętności z fizyki. Dobrze. O, w obronę strzeliłem, tak? Czy co? Czy to ja się obroniłem? Nie wiem, coś obrona. A nie, że strzelam w niego i obraniam mój punkt. Dobrze, dobrze, to o to chodzi. Okej, okej. Czy on jest w moim punkcie? Wypierdalaj z mojego punktu! Chamie! Poszło won! Bardziej bym ci polecał, wiesz, na przykład przesiąść się na kuter rybacki niż na okręt. Może byś coś więcej zdziałał w tej bitwie. Jeb, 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 jeb. Dziękuję. <laughs> Nara. Oj, ty podejdziesz pod trzy działa! Jeb, jeb, jeb! No nie, no to jest najlepsze, co mogłeś zrobić, mordo. Cyk, dobrze, zniszczenie +1, dobrze, dobrze. Jeb, jeb, jeb!
Zniszczyliśmy wrogi krążownik.
Ale że 4 zniszczenia? O, cholipka, tu jest bliżej 1. O nie! Ajaj, ojo! Ale mnie storpedował! O, a ja sobie teraz gry... O kurde. To jest chyba ulubiony statek Gochy. Tatra. Ty, ale ten gryf ma 4 działa. Działo to się będzie dopiero, dawaj. Ojoj! Ojoj! Ale mu tu wpierdol spuszczam. Oj, bo podjeżdżasz mi, no. Podpływasz i podjeżdżasz. Tu mam chłopa na blisko. Możesz się strzelać do kolegów moich, sympatycznych. Naraz tym działem to sobie już nie poszczelasz. A że mi gryfa strzelasz? Strzelasz mi w gryfa? W mój gryfny okręt? Jep, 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 jep! Najpierw ciebie kończymy, ziomuś. Dobra, jesteś skończony.
Zniszczyliśmy wrogi krążownik.
Teraz tutaj może bym coś pokończył. Jep, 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 jep! Jep, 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 jep! Ja tutaj z tą górą to się wyminę. Dobra, dobra, jest gitara, jest gitara. Plus, plus. Ja tutaj wszystko calculated mam, widzę, pa. Jep, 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 jep! Dobrze. A może najpierw tego skończymy? Dobrze, skończony. Co tu mi tu szczela z tyłu? Z tyłu mnie szczelacie? Naprawdę?
Strzelaj do sojuszników.
Przepraszam, nie chciałem! Oh shit. I czekaj.
O, ale że... Dobrze, wymanewrowałem. Już zostałem resztę mojej drużynie, która szybciutko dokończyła sprawę i tak to powinno wyglądać. Serdeczna arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie, ale nie zapomnijcie też sprawdzić przypiętego komentarza przeze mnie. Tam macie wszystko ładnie opisane. Także to by było na tyle. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. No i wiecie, co macie robić. Pierwszy link w opisie, pobieracie grę, no i sami możecie zagrać właśnie w taki sposób, na przykład, albo lepiej ode mnie. <laughs> To by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do następnego. Trzymajcie się. And yo!